Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki. Benvenuti al canale Mangiare u Ewki. Ile grzybów, to są wszystko prawdziwki, piękne, z naszych pięknych lasów. Tyle można nazbierać, jak ktoś ma szczęście. A to są podgrzybki. Część już zrobiłam, a część będę robić. I dzisiaj Wam pokażę, jak robię podgrzybki do słoików w zalewie octowej. Na zalewę, kochani, będzie nam potrzebne 3 litry wody, 700 ml octu 10%, 3 łyżki cukru i 3 łyżki soli. Do słoików będę wrzucać liść laurowy, czarny pieprz, pół łyżeczki gorczycy i cebula pokrojona w piórka. No i co? Grzybki już mam oczyszczone. Teraz je wrzucę do wody, do której wleję łyżkę octu, żeby nie straciły kolor, i będę obgotowywać około 5 minut. Teraz wleję łyżkę octu. Oj, wlało mi się troszkę za dużo, ale nic nie szkodzi. I teraz wrzucę partiami, będę wrzucać moje podgrzybki. Tutaj wrzuciłam część moich grzybów, a tutaj jest resztę. Te większe grzyby zostawię do suszenia. Jak suszymy grzyby, jest filmik. Na końcu tego filmiku puszczę ikonkę. Możecie zobaczyć, jak suszymy grzyby w piekarniku. Grzyby gotujemy, obgotowujemy 5 minut od momentu, kiedy nam się zagotują. Dokładny przepis na marynowane podgrzybki w occie będzie pod filmikiem. Pierwszą część już obgotowałam, teraz wrzuciłam drugą część. Poczekam, aż się zagotuje i będę dalej obgotowywać. Podgrzybki już mam obgotowane, teraz zabieramy się za naszą zalewę. Do garnka wsypię 3 łyżki cukru i 3 łyżki soli i wleję mój ocet 700 ml. Już ocet, nie, ocet teraz nie wleję. Ocet wleję na końcu, jak się zagotuje woda. Cukier już wsypałam i teraz sól. Raz, dwa, trzy. To jest sól kamienna. Zagotujemy, jak się zagotuje, wlejemy ocet. Przykryjemy. A teraz wezmę się za moje słoiczki. Słoiczki już mam wyparzone i do każdego słoiczka wrzucę trochę cebuli, pół łyżeczki gorczycy i po jednym listku angielskim i pieprz.
I później wrzucimy nasze podgrzybki i zalejemy naszą zalewą. W międzyczasie, jak czekamy na naszą zalewę, to przygotowujemy sobie słoiczki. Tak jak powiedziałam, wsypuję pół łyżeczki gorczycy, 2 ziarenka pieprzu, troszkę cebuli, jeden liść laurowy. A teraz będę napełniać moje słoiczki gorącymi podgrzybkami. Do każdego słoiczka wrzucę 3/4 słoiczka grzybków, podgrzybków. One są jeszcze gorące. O tak, gdzieś tyle. Zaraz Wam pokażę. O, widzicie, 3/4. Zostawiamy miejsce na naszą zalewę. O tyle. W międzyczasie pokażę Wam moje podgrzybki, jak się suszą. W temperaturze 60 stopni z termobiegiem, druga półka od góry. No i proszę Was, suszymy do momentu, aż się wysuszą. Woda aż wyjdzie, wyparuje z nich. No ale wracamy do naszych słoiczków, także jak widzicie, napełniam 3/4 słoiczka. Teraz do gotującej się wody wlewamy ocet. Zagotujemy minutę. Jak się nam zagotuje woda, to już mamy gotową zalewę. I gorącą zalewą będę zalewać moje słoiczki. Zamknę i tutaj już sobie przygotowałam garnek. Do garnka włożę ścierkę w ten sposób. Później będę układać moje słoiczki. Zalewę już wlałam do słoiczka. Zobaczcie, zostawiamy gdzieś tak tutaj centymetr od weczka, żeby taka była właśnie przestrzeń, bo grzybki muszą nam pływać w słoiczku, a nie być ściśnięte. I teraz to zakręcę, gorący jest słoik, i wstawię do mojego przygotowanego garczka. Jak już wlałam zalewę, to wycieramy porządnie słoiczek, wycieramy naszą pokryweczkę, weczko, zakręcamy i wstawiamy do garnka. Teraz wleję wodę 3/4 do 3/4 słoika. Wlejemy tą wodę. Ja wlewam wodę letnią, gdyż słoiki są gorące i nie chcę, żeby mi popękały. W związku z tym trzeba wlać letnią wodę. Jeszcze jedna ważna rzecz. Żeby nam słoiki nie pływały, jeden do drugiego nie dotykał, wkładamy sobie ściereczkę między słoiki, tak, żeby nam nie dotykały jeden do drugiego podczas gotowania. I jak będziemy gotować, to gotujemy na średnim ogniu, tak żeby nam bulgotało i przykrywkę Wkładamy, przykrywamy garnek. Ja teraz tak to zrobię, żeby mi się nie dotykały słoiki. I przykrywamy i od momentu zagotowania gotujemy około 15 minut. Po ugotowaniu wyciągamy słoiki, przekręcamy i pozostawiamy do ostudzenia. Chciałam Wam pokazać, od tego momentu jak tak bulgoce woda, to pasteryzujemy przez 15 minut. Tutaj jest drugi garczek, w którym wstawiłam pozostałe słoiki, ale jeszcze nie zaczęła się gotować woda. Jeszcze raz zapraszam do subskrypcji mojego kanału Mangiare u Ewki. Kuchnię włoską poznałam, pracując w restauracji w samym centrum Rzymu przez 12 lat. No i oczywiście gotuję dla męża Włocha. Codziennie makarony. Moje słoiczki już są gotowe i teraz, o, zobaczcie, jaki mają piękny kolor. Teraz każdy jeden przekręcę, gorące są. Przekręcimy. O, tak je zostawię aż do jutra, aż ostygną. Następne jeszcze się gotują tutaj, pokażę Wam. One jeszcze muszą się gotować kilka minut. No cóż, myślę, że ten przepis Wam się spodobał. Proszę o łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam na playlistę. Mam dużo fajnych przepisów z makaronami w 10 minut albo w 15, w zależności, co Wam się podoba. I cóż mogę powiedzieć? Miłej przygody w robieniu marynowanych grzybków. Ciao a tutti!